Trust me, yeah, you'll see where you are. 'Cause it's over.
Witam was bardzo serdecznie w y, szóstym odcinku. No, w szóstym odcinku, tak. Yy, Cold Zero, ostatni sprawiedliwy. Ja jestem Devon, dobrze. Po tych naszych dwóch failach, mo mo moich failach, dotarłem do tego samego momentu, a głupi snajper już do mnie celuje. Więc... Czym go zabijemy? Zabijemy go głośno. Przyda nam się trochę. Ciach, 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 ciach. Ciach. Zdychaj. Ahahaha, beautiful.
John, chyba wiem, gdzie są zdjęcia. Znajdź starą szopę i dobrze ją przeszukaj. Jestem pewna, że coś w niej znajdziesz.
Tak, znajdę zdjęcia. Znajdź zdjęcia w starej szopie. O, przyjechało czterech. Aha. I poza odcinkiem fajny, fajny ten znalazłem. Fajną takie coś zrobiłem. Nie, nie znalazłem. Ogólnie. Zabiłem tych dwóch. Tu. Tych tu dwóch, co byli wcześniej. Powiem tak. Brakuje amunicji w tej snajperce, dobra. I tak mówię, a sobie kliknę w taki tam wózek, tak? No i kliknąłem, a pokażę wam to szybko. Mamy i tak dużo, dużo czasu. I kliknąłem ten wózek i zobaczcie, co się tu stało. Wszystko się rozsypało. My, nie moja wina, dobra. A może mea culpa? To jak to się tam mówiło? Moja wina? Dobra. Ale to było przez przypadek. Mniejsza z tym. Idziemy zabić tych. Nagło, po głośnemu, po cichemu. Oni tam krążą. Widzieli mnie, czy nie widzieli mnie? O, to jest pytanie. A, oni tutaj wszyscy krążą, okej. Idę za. Brum, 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 brum. Samochodzik. Usłyszało mnie aż trzech. No nie, to trzeba wyciągnąć ciężkie działa. Nie dam rady ich przeszukać wszystkich naraz. No ej, no, co wy mi tutaj... Co wy tutaj czynicie? Nie chcę się ich przeszukiwać. Słabe i tak mieli. Wszyscy zawsze to samo mają. Został jeden, tak? Odwróć się w drugą stronę. Cyk! Dobra. A, po moich failach zostało mi wtedy... Rozegrałem to bardziej strategicznie. I zostało mi więcej życia. Mhm, mhm. Wiecie co? Może zrobię tutaj zapis szybki, albo nie. No, będę robił zapis przed jednym. To z moimi zdolnościami da radę. Dobra. Nie, nie, nie. To nie. Teraz mam fazę.
Wiecie co? Fajne tutaj wejście jest. Mhm, mhm, mhm. Tak ja zabiłem tych dwóch pierwszych. Tu wlazłem, wszedłem, nie wlazłem, dobra. Tak. Ale to było wszystko na skradaniu. Zrobiłem to. Tak. Wyszedłem, pach, pach, ich nie było. Jej, znalazłem zdjęcia!
Jane, znalazłem zdjęcia. Teraz muszę się jakoś stąd wydostać.
Teraz muszę się stąd jakoś stąd zostać, okej. Wiesz co? Może pobiegniesz? Łatwiej będzie. Pro... Tak po drodze. Tak kulturalnie. Dobrze mówię kulturalnie. Kulturalnie, dobra, o. Nie kulturalnie, tylko kulturalnie. Biegiem, biegiem, biegiem. Ej, czy on odjedzie tym vanem? No chyba nie. Nie, dobra, pobiegłem dalej. Wyeliminować wrogowie? dwadzieścia cztery! Jej, wszystkich! Wykonane zadania. Mhm, wszystkie. A wtedy to był jakiś błąd w grze chyba. Że mnie zabili. Ale dobra, znalezione przedmioty trzy na cztery. Ja tu robię dalej, wyłączam naładowanie i widzimy się w naszym biurze. Tak. Cyk. Dobra, mamy nasze biuro. Rozmowa.
Nie mogę sobie przypomnieć, skąd znam tego gościa na zdjęciu. W każdym razie nie jest to żadna gwiazda. Miałam długą rozmowę z Donem.
I?
Zlecił nam następną misję. Mamy uwolnić w porcie troje ludzi. Pamiętasz gang o nazwie Rex? Najwyraźniej tym razem mocno nabroili, a policja już od dłuższego czasu nie wtykała tam pałki. Gdy będziesz w drodze, naszkicuję miejsca, w których mogą się znajdować i prześlę ci je.
Nie wtyka tam pałki.
Musisz już jechać. Liczy się każda minuta.
Musisz już jechać. Dobra, tak samo jak wtedy zrobię inwentarz i się z wami widzę przed misją. Pyk. Co jeszcze? Albo nie, poczekam do... Dobra, już zrobię to. Ale nam zapłacił. Tysiąc. Mhm, mhm. Widzicie to? Nie to, tylko to. To jest bebe. Dobra. Dobra, zrobiłem nasz inwentarz ekwipunku, trochę poukładałem i wsiadłem do samochodu. I właśnie jesteśmy w dokach. Nasza trzecia misja! Filmik. Co? Jakiego on samochodu wsiada? A, to pewno tam jeden z ludzi Dona tam siedzi. Nas kieruje, tak? Okej, mamy nasz szósty odcinek, tak? Dobra. To co robimy w tym szóstym odcinku? Lamimy dalej. Bierzemy nasze wdzianko niebieskie. W czym bardziej nas widać? No, wszystko to samo. Dobra. Zrobimy to taktycznie, czy zrobimy to byle jak? Byle jak. Pobiegniemy. Usłyszą nas. Ziomki. Nie, to nie, nie słyszycie. Walcie się na maskę. Idą. Gdzie reszta? Idzie reszta ekipy. Ale ekipa. O ja. Tu jestem, chłopcy.
O shit. Ma broń. Myślałem, że nie ma. Że jest inny i nie ma broni. Większość z nich broni nie ma. O, widzicie? Większość z nich broni nie miała. Ale dobrze, że dołożyłem to coś do tej broni. Mhm. Co ja tam będę podnosił? Pałki? O ty, on mnie dziacha. On mnie dziaga. Dzia... Dziabnął mnie, o. Mnie dziaba. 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 Ziaba. Dziaba. Ziaba. Eee, same pieniądze kradnę. Pieniądze. Mam już trzy tysiące. trzy tysiące sto dwadzieścia osiem. Zegarek też wezmę. Gdzieś tu były kamery. W jakimś pudełek były. A tu są kamery. Kamera. Sorry, kamera. Zrobiliśmy to głośno. Ale tego, co tu tak krąży, też zabijemy głośno, bo mnie tak denerwuje chłopak. Gdzie ja strzelałem? Dobra, mamy siedem minut. Na ten odcinek tyle powinno wystarczyć. Oj! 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 No. Przed końcem odcinka byśmy mieli fail. Dobra. Teraz już nikogo nie oko mnie nie ma, nie. Ja się z wami żegnam. Ale ich tu jest dużo. I tu. O dobra. Ja się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie. No i cześć. Albo dobra. Jeszcze wlecę na do tych, ale tak szybciutko. Tak. Mik, mik. Mik, mik. Jeszcze ten. Mik, mik. Wolę mnie zabić. Dobra. Zabiłem. Przeszukałem. Teraz dopiero. I chciałem powiedzieć. Tego też. Chciałem powiedzieć. Komentujcie, subskrybujcie. No i cześć. O, kolejny idzie. No to jeszcze jednego. Ej, ale jak on przy ściany mnie widział? Poszedł zabić zakładnika. O nie, nie dam ci go zabić. Okej, przedłużyło się trochę. Albo dobra. Albo dobra. Kurde, oni tu wylezą, tu wylecą do tego zakładnika. Jeszcze go uratuję szybko. Żeby go nie zabili. Ich jest tu pełno. Taka gangsta wielka. Haha, siebie sami zabijają, jej! To dla mnie bardzo szczęśliwy dzień. Zabili siebie sami. O, brawo. Ale dostałem expa. Oho, ho. Mamy dziewięć minut odcinka około.
Ale to był wielki bysior. Się z wami żegnam i żegnam, a się... Ale cały czas gram. Ten wielki miał tylko to, tak? I tej, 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 jeszcze z jakim... O, fajną ma koszulkę. <laughs> Hihi, jest wielki z, z taką zminką. Dobra, ładnie ich dużo już wybiłem. Jeszcze został tam. To jeszcze tego, jeszcze tego, tamtego, no i tak wyjdzie cała misja. Nie, tak nie, tak być nie może. Ja chcę to jeszcze pograć chwilę. Misja zrobiona wszystko na szybko. Aha, stąd idzie. Widział. Usłyszał jeszcze. Ten stąd idzie jeszcze. Nie stąd, ale stąd. Tego tych nie zabiłem, bo ktoś będzie tam chyba naokoło nich szedł, coś sobie przypominam. I zobaczy, że zakładnik jest uwolniony, to go zabiję. A zawsze zakładników biorę na koniec. Dobra, mamy dziesięć minut. Ja się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie, no i cześć.